Do czego są potrzebne dowody w sprawie rozwodowej i jaka jest ich rola? Tutaj przede wszystkim chciałbym jakby od razu zastosować pewne porównanie do mediacji rozwodowej, do przeprowadzenia rozwodu za pośrednictwem mediacji rozwodowej, tej przedsądowej, pozasądowej oraz do stricte takiego tradycyjnego postępowania rozwodowego. Zatem, jeżeli nie mamy mediacji, de facto musimy udowodnić wszelkie roszczenia, wszelkie żądania, wszelkie wnioski, wszelkie fakty, które powołujemy w danej sprawie. Głównie właśnie tutaj dotyczy to fakty, które przedstawiają, które uzasadniają pewne nasze wnioski, czyli wnosimy o rozwiązanie małżeństwa. To jest podstawowy wniosek w rozwodzie. Żeby uzyskać rozwód, czyli rozwiązać małżeństwo, trzeba udowodnić trwały i zupełny rozpad pożycia małżeńskiego. To jest warunek konieczny, bowiem bez tego po prostu sąd nie orzeknie rozwodu i trzeba to udowodnić. I w jaki sposób to udowadniamy? Najczęściej zeznania stron, ale też właśnie świadków, czy też jakieś dowody związane na przykład z miejscem pobytu, cokolwiek, co wskazuje na trwały i zupełny rozpad pożycia małżeńskiego, który jakby definiuje się poprzez wykazanie sądowi, że nie istnieją pomiędzy nami trzy więzi małżeńskie: więź gospodarcza, więź fizyczna oraz więź uczuciowa. I to musimy udowodnić sądowi na podstawie przeróżnych dowodów, w zależności od tego, jaki jest spór i konflikt w tym zakresie. Przy mediacji bardzo często dokonywane jest to właśnie w ugodzie mediacyjnej, co jest jakby potwierdzane przez dwie strony. Sąd, uzyskując dokumenty wraz z ugodą mediacyjną wskazującą na trwały, zupełny rozpad pożycia małżeńskiego, zawierającą określone okoliczności faktyczne wskazujące na ten stan rzeczy, pozwala ograniczyć materiał dowodowy właśnie tylko do tej ugody i potwierdzenie na jednym posiedzeniu sądowym przez strony, że tak właśnie jest. Kolejną rzeczą są dowody związane z winą. Jeżeli decydujemy się na mediację, skutkiem której jakby z założenia ma być rozwód bez orzekania o winie i do takiego wniosku wspólnie dochodzicie, no to nie musicie żadnych dowodów przedstawiać, tak? Nie musicie żadnych dowodów przedstawiać związanych z winą. Jeżeli idziecie na proces sporny z winą, no to wiadomo, że wtedy trzeba udowodnić wszelkie te negatywne zachowania, które wskazują na ten rozpad pożycia małżeńskiego z winy danego małżonka, jak właśnie zdjęcia spotkań z inną kobietą czy z innym mężczyzną, jakieś notatki policyjne, jeżeli była jakaś przemoc czy cokolwiek. To trzeba wszystko wykazywać wówczas. Jeśli mówimy o dowodach, to musimy się też zastanowić nad dowodami w powiązaniu z kwestiami związanymi z dziećmi w naszym rozwodzie.
I tutaj też porównanie do mediacji, a porównanie do zwykłego, tradycyjnego procesu. Jeżeli idziemy na zwykły, tradycyjny proces i mamy małoletnie dzieci, no to musimy ustalić władzę rodzicielską, sposób kontaktowania się z dziećmi, opieki nad dziećmi, miejsce zamieszkania dzieci, alimenty na dzieci. I to wszystko musimy jakby wykazać określonymi dowodami, jak na przykład alimenty. Jeżeli żądamy alimentów, no to trzeba udowodnić, jakie są koszty utrzymania danego dziecka oraz jakie są możliwości zarobkowe zobowiązanego rodzica. Wówczas nie możemy opierać się tylko i wyłącznie na stwierdzeniach. Żeby udowodnić koszty utrzymania dziecka, trzeba przedstawić odpowiednie faktury, rachunki, jakieś zaświadczenia, na przykład o uczęszczania na zajęcia dodatkowe przez dziecko, jakieś karty pacjenta, jeśli tutaj powołujemy się na koszty związane z leczeniem itd., itd. To wszystko trzeba udowodnić po prostu przed sądem. Do tego trzeba udowodnić możliwości majątkowe zobowiązanego rodzica, zarobkowe i majątkowe, czyli powołać na przykład jego pity, przedstawić jakieś umowy o pracę, wykazać jakieś jego licencje bądź ukończone kursy, bo możliwości zarobkowe, majątkowe zobowiązanego rodzica do płacenia alimentów nie oblicza się na podstawie tego, ile on właściwie zarabia, tylko ile on może zarabiać, jeżeli wykorzystuje wszystkie swoje możliwości. Dlatego to się nazywa możliwości. I to trzeba udowodnić, więc jeżeli żądamy alimentów w kwocie 2000 zł, dajmy na to na dziecko, musimy udowodnić, że rodzic, który miałby płacić te 2000 zł miesięcznie alimentów, ma odpowiednie możliwości zarobkowe, czyli wykazujemy, gdzie pracuje, jaki jest jego stan zdrowia, co robił dotychczas, ile zarabiał i tak dalej, i tak dalej. Więc to trzeba wykazać dowodami, bo zazwyczaj w kontrze otrzymujemy od tego rodzica wykazywanie, że nie jest go stać na takie alimenty i on podaje swoje dowody i argumenty, a my musimy podać swoje, więc zawsze jest tu spór i tymi dowodami trzeba się oprzeć. Oprzeć się na tych dowodach trzeba. Co do mediacji, tutaj jest całkowicie odmiennie. Nie potrzebujemy żadnych dowodów. Jedynie co ustalamy kwotę alimentów i jeżeli ona nie odchodzi od jakby standardowej kwoty przyjętej w naszym kraju, to sąd nie będzie w żaden sposób ingerował, na jakiej podstawie to ustaliliście. Tak? Czyli jeżeli ustalimy kwotę, dajmy na to 1000 zł, która jest, co jest kwotą zgodną jakby z trybem życia w Polsce, jeśli chodzi o wysokość alimentów na dziecko, sąd nie będzie w to ingerował. Jeżeli tutaj jeszcze wskażemy, ile dany małżonek zarabia, po prostu oświadczeniem, to też sąd nie powinien głębiej jakby dociekać, czy tak jest rzeczywiście.
Czasami oczywiście pojawiają się sędziowie, którzy chcą uzyskać jedynie zaświadczenie na przykład o dochodach. Natomiast to jest rzadkość. I to jest wszystko. Ustalenie stron, przyjęcie przez sąd i zakończenie tej kwestii w procesie rozwodowym. Podobnie jest z kontaktami na przykład. Strony wspólnie ustalają zakres kontaktów rodzica z dzieckiem, ustalają, kiedy dany rodzic będzie kontaktował się z dzieckiem lub mogą ustalić tak zwany wniosek o nieorzekaniu w zakresie ustalenia kontaktów, co powoduje, że sąd nie zajmuje się tą kwestią, jeżeli to jest wspólny wniosek. To jest bardzo często efekt mediacji, że nie ustalamy sztywnego harmonogramu, tylko strony decydują się na wniosek o nieorzekaniu w zakresie ustalenia kontaktu i wtedy sąd się tym nie zajmuje, a rodzice między sobą, pozasądowo, za każdym razem ustalają, kiedy dany rodzic może kontaktować się z dzieckiem. To jest bardzo często efekt mediacji, co powoduje, że nie potrzebujemy żadnych dowodów.